I tak, cześć koteczki. Dzisiaj zaczynamy serię, jak analizować wyniki firm. Każda firma publiczna, która znajduje się na giełdzie, e, powinna raportować swoje wyniki dla swoich inwestorów. Robią zazwyczaj oni to raz na kwartał. E, I zobaczymy teraz rachunek zysków i strat, albo Profit and Loss Statement, Income Statement to się nazywa jeszcze, na przykładzie firmy Apple. I tak, e, znajdziemy w Google Apple I R. I R znaczy Investors Relationship e, albo Investor Relations. I e, klikamy tutaj na ten link, przechodzimy na ich stronę. Oczywiście każda firma, na przykład Coca-Cola albo coś, będzie miała swoją stronę I R i tam trzeba nawigować po swojemu. No i nas interesują wyniki. Zazwyczaj może być to z góry tutaj jakieś wyniki, mogą być to tutaj od razu na dole. Jak widzimy, to jest Investor Updates i widzimy, że jest wynik za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaraz powiem, o co tu chodzi. Ale nas, my będziemy patrzeć na roczny raport. Roczny raport zazwyczaj Annual Report i, i albo forma dziesięć K to się nazywa w Stanach, więc szukamy ten raport za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja już mam go, otwieram i trzeba znaleźć coś takiego jak statements, income statement, profit and loss statement, też różnie to nazywa się w innych firmach. I tutaj tak, <clears throat> w Apple rok finansowy różni się od roku kalendarzowego. To jest trochę, czasami tak się zdarza właśnie w niektórych firmach, że oni zaczynają swój rok na przykład w drugim kwartale na przykład. W tym przypadku Apple kończy swój rok finansowy we wrześniu, na koniec września i widzimy tutaj September dwadzieścia pięć dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tutaj jest ten rachunek zysków i strat. Niestety też nagłówków tu nie mają, ale zaraz przejdziemy się, co znaczą wszystkie te liczby, jak one są wyliczone i wszystko zaraz <clears throat> wam powiem. I tak, ja przeniosłem po prostu te liczby wszystkie tutaj w Excel. Będzie to prościej, ponieważ będziemy od razu kalkulować, jakby tak jak robi to sama firma Apple przed swoimi raportami. Oczywiście oni mają system raportingowy, ale na sam koniec po prostu oni tak samo te systemy pokazują te same dane i wyliczają. I teraz tak, co jest najważniejsze, że tutaj liczby zawsze pokazane w jakiejś tam kwocie, na przykład tu jest w millions, in millions, czyli znaczy, że tutaj na przykład dwieście dziewięćdziesiąt siedem Tysięcy, to jeszcze trzeba e, pomnożyć na milion tą liczbę. Tak samo każdą liczbę i tu oni piszą except number of shares which are reflected in thousands, czyli liczba mm, akcji na dole, mm, tam pokażę też dalej, w tysiącach jest. No i głównie tak jak widzimy, to, to jest ta linijka skopiowana po prostu z tego raportu. Um, <clears throat> no i przejdziemy krok po kroku. Firma Apple, jak wiecie, produkuje i sprzedaje swoje iPhony, iPady, różne tablety, głośniki, słuchawki, komputery, laptopy i ma też różne serwisy. Więc w tym przypadku zaczynamy ogólnie rachunek zysków i straty, on również się nazywa P and L, Profit and Loss, Income Statement. Zaczynamy zazwyczaj od sprzedaży albo e, e, przychodu, revenue. I tutaj dodałem synonimy jeszcze, e, jak to może być w innych raportach, jak to w potocznym języku też może być nazywane, więc będziecie po prostu patrzeć tutaj. I zazwyczaj ten pierwsza linijka albo top line się nazywa, albo revenue. I na dole bottom line albo earnings. Można tu dopisać earnings albo net income. No i zaczynamy od tego, że firma powiedzmy w ciągu miesiąca wyprodukowała i sprzedała um, jakieś tam produkty. Jeśli ona tylko wyprodukowała, a nie sprzedała, więc tutaj po prostu nie będzie sprzedaży żadnej <clears throat> i wszystko pójdzie na zapasy na przykład. Więc w tym przypadku pokazuję to, co jest sprzedane w ciągu tego, no w tym przypadku całego roku. I patrzymy, products jest dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Ja będę mówić tak, jak oni tu pokazują, bez milionów tutaj. I products, czyli iPhony, iPady i tak dalej, to jest to w dolarach kwoty wszystkie będą. I serwisy sześćdziesiąt osiem tysięcy, czyli suma całych ich przychodów, to jest ta suma, zielone formuły, trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy osiemset siedemnaście, czyli to, co sprzedali w ciągu całego roku w dolarach. Dalej, cost of sales to są koszty związane z tą sprzedażą. Czasami to nazywa się cost of goods sold albo C O G S, cost of sales, cost of revenue, <clears throat> ale głównie to są związane koszty z tymi produktami, które my tutaj sprzedaliśmy, czyli jeśli mówimy o linijce produkty, sprzedaliśmy na dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Oczywiście pamiętamy, że te liczby są w milionach.
Sprzedaliśmy na dwieście dziewięćdziesiąt siedem, a koszt związany z tym był sto dziewięćdziesiąt dwa. Dalej serwisy sześćdziesiąt osiem sprzedaliśmy, a koszt ze sprzedażą związany dwadzieścia tysięcy. Co to znaczy? Czyli na przykład produkujemy, no weźmiemy tutaj products, czyli sprzedaliśmy tutaj iPhony, a tu jest koszt wytworzenia tego iPhone'a, logistyka, materiały, koszt robocizny, amortyzacja na przykład maszyn. Więc to wszystko jest koszt, koszt wytworzenia, a tu jest jakby sprzedaż związana z tym kosztem, czyli powyżej. Można powiedzieć, że na przykład jeśli podzielimy to przez to, to mamy marżę tutaj pięćdziesiąt cztery procent na produktach, które Apple produkuje, no prawie pięćdziesiąt pięć procent, czyli pięćdziesiąt procent to jest marża, którą oni dodają do kosztu wytworzenia. Tak samo i na serwisach, na przykład oni płacą za e, usługi związane z serwerami, utrzymaniem tych serwerów i tak dalej, żeby te iTunes tam, nie wiem, e, jakie tam Apple Music na przykład, Apple T V, żeby te wszystkie serwisy funkcjonowały, więc to są koszty związane z tym funkcjonowaniem. No i dalej to jest podsumowanie po prostu tych kosztów, czyli te dwie linijki zsumowane, jak widzimy tutaj, daje nam to dwieście dwanaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt jeden dolar. E, możemy również zobaczyć, to jest ta liczba total cost of sales. I czasami pojawia się taka linijka. W różnych raportach to jest różnie, ale to nie jest obowiązkowa liczba, która nazywa się gross margin, czyli marża. Tak jak pokazywałem wam w procentach marży pomiędzy tą a tą liczbą, czyli revenue i, i C O G S, na przykład cost of sales, to tak samo tu jest różnica po prostu pomiędzy total net sales i total cost of sales. Czyli to jest marża, którą zarabia firma przy sprzedaży. Czyli wyprodukowała za dwieście dwanaście, a sprzedała za trzysta sześćdziesiąt pięć, marża jest sto pięćdziesiąt dwa. Dalej operating expenses. I do operating expenses wchodzą takie pozycje tutaj. Czasami bywa, w zależności od firmy, bywają też niektóre inne linijki, dodatkowe pozycje się pojawiają, ale zazwyczaj tu jest R and D, czyli Research and Development, czyli koszty związane z innowacjami, na przykład testują nowe procesory, produkują je, jakieś badania robią i tak dalej. Więc to też są koszty, ale te koszty już nie związane bezpośrednio z tymi iPhone'ami na chwilę obecną. One będą w przyszłości na przykład oczywiście jako marża dodane gdzieś, ale na chwilę obecną to są po prostu koszty badań, powiedzmy. Dalej jest koszt Selling, General and Administrative Expenses, też dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset albo S G and A, on się nazywa również.
To są koszty administracyjne, które też związane ze sprzedażą. Nie trzeba plątać tutaj koszt wytworzenia, tylko samo sprzedaż na przykład i jakieś tam general koszty. Każda firma oczywiście po swojemu wylicza, wylicza te koszty i też w rozszerzonym raporcie najprawdopodobniej oni piszą o tych kosztach gdzieś tam na dole, ponieważ tu jest plik z osiemdziesięciu dwóch stron, więc po prostu te koszty Research and Development oni piszą, że na przykład dwadzieścia jeden tysięcy tam na jakieś testy podali, dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset na coś związane z administracją. Czyli to mogą być też koszty pracowników biurowych na przykład, które pracują w Apple. No i tutaj kwota, suma po prostu tych dwóch. I teraz już zaczynają się wyliczenia całych jakby dochodów, powiedzmy. Jeśli tutaj był zysk, tutaj koszty, tutaj też koszty, to operating income to jest po prostu różnica między naszą sprzedażą i kosztami cost of goods sold albo cost of sales i operating expenses. Czyli ta różnica to jest, powiedzmy, nasz E B I T. Czasami nazywają to E B I T albo earnings before interest and taxes, więc nasz przychód pomniejszył się o koszty, ale nie wszystkie jeszcze i powiedzmy, że to jest pośredni taki dochód, ale jeszcze nie ostateczny. Dalej, jak widzimy, dochodzą jakieś inne przychody albo koszty. W tym przypadku liczba jest dodatkowa. Te nawiasy właśnie znaczą, że liczba jest ujemna. Jeśli będą właśnie liczby w nawiasach w jakiejś tam firmie waszej, to znaczy, że to jest minus albo koszt dodatkowy. Więc jak widzimy, nasz operating income był trzysta sześćdziesiąt pięć, pomniejszył się o dwieście dwanaście i o czterdzieści trzy i daje nam to sto osiem. Teraz dodajemy jeszcze dwieście pięćdziesiąt osiem. Jak widzimy, to jest formuła suma. Możemy szybko sprawdzić z tą liczbą. sto dziewięć dwieście siedem, sto dziewięć dwieście siedem i dalej już idą prowizje na podatki z dochodów. Czasami mm, po prostu piszą income taxes, czasami piszą provisions, czyli po prostu podatki, można powiedzieć. I po prostu nasza kwota tutaj ostateczna pomniejsza się jeszcze o podatek ten czternaście przecinek pięć. Jak widzimy, to jest formuła, wszystko się podciąga i to jest nasz net income, czyli za rok firma zarobiła dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt dolarów i ta liczba jest w milionach. Jeśli Was interesuje konkretnie, ile to jest, po prostu mnożymy tą liczbę na milion.
Jest tu milion, czyli tyle w liczbach normalnych dla człowieka zarobiła dziewięćdziesiąt cztery i sześć miliarda dolarów za rok zarobiła Apple czystego zysku, tak, po podatkach, po wszystkim. I dalej jest coś takiego jak E P S albo Earnings per Share. Czasami analitycy różni, głównie większość na Wall Street właśnie patrzy na ten E P S, ale nie zawsze to jest wskaźnik, który koniecznie odzwierciedla sytuację na rynku, ale dużo reakcji właśnie na giełdzie jest związanymi, związanych z E P S albo Earnings per Share, czyli ta linia earnings jest podzielona przez ilość akcji. I jak widzimy, ilość akcji, która dostępna na rynku, no tutaj jest zmienna. No i zaczniemy od tej linii basic, czyli po prostu bierzemy ten net income i dzielimy przez tą ilość akcji tutaj. Ja jeszcze podzieliłem przez tysiąc, <clears throat> bo tak jak tu się pisze z góry. I wychodzi, że pięć przecinek sześćdziesiąt siedem dolarów jest na jedną akcję przychód. Jest również tutaj jest coś takiego jak diluted earnings per share. W tym przypadku diluted znaczy, że są jakieś inne aktywa, które mogą łatwo być skonwertowane w akcje, czyli ten common stock, który handluje się na giełdzie. No i tutaj, jak widzimy, trochę, trochę ta liczba się różni. Również, co chciałem jeszcze powiedzieć, że nie musicie oczywiście patrzeć na um, każdego, na każdą firmę, która, um, która Was interesuje. Nie musicie patrzeć na indywidualne strony Investors Relations, um, a możecie znaleźć to na przykład na stronie Seeking Alpha albo na jakiejś innej stronie, która pokazuje wszystkie raporty. No i w tym przypadku jest link u mnie na Seeking Alpha, na ten income statement i on będzie, liczby będą te same, ale będzie trochę się różnić właśnie od tego, co ja już pokazałem wam. I tutaj trzeba wybrać na przykład waszą akcję, financials i wybrać tu z góry, wśród trzech patrzymy na razie na income statement i wybieramy, tutaj jest quarterly, czyli po kwartale, i jest annual. My patrzyliśmy na annual. Ja wybrałem tu, żeby z lewej strony po prostu były te najświeższe raporty. Jak widzimy, tu jest T T M. T T M znaczy trailing twelve months, czyli po prostu ostatnie dwanaście miesięcy, niekoniecznie kalendarzowe dwanaście miesięcy, a po prostu ostatnie, czyli dodawanie będzie zawsze i odejmowanie dodatkowych miesięcy, w zależności w którym miesiącu patrzycie.
No i tak, jest tu September dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli ten raport, który patrzyliśmy. Jak widzimy, revenue trzysta sześćdziesiąt pięć, jest revenue trzysta sześćdziesiąt pięć, jest um, net income dziewięć cztery sześć osiem zero, dziewięć cztery sześć osiem zero. No i w sumie te, te same liczby, czyli patrzymy w tą drugą kolumnę. Jest podobnie to samo, tylko że nazwy, tak jak mówiłem, są inne. Zamiast sales oni używają revenue, cost of revenue oni używają jako C O G S albo cost of sales dwieście dwanaście dziewięćset osiemdziesiąt jeden, tak samo, tak samo. Um, tutaj R and D expenses, S G and A expenses, total, wszystko jest podobnie to samo, ale czym Seeking Alpha jest um, powiedzmy bardziej um, rozszerzona, to w dodatkowe informacje. Jak widzimy, te wszystkie E P S, e, one są tutaj już wyliczone automatycznie też tak samo i są różne od razu EBITDA, EBITDA, czyli Earnings Before Interest, um, Tax, Depreciation and Amortization. Dodatkowe informacje po prostu tutaj podane i czasami jest wygodniej na przykład porównać jedną firmę z drugą firmą, w tym właśnie Seeking Alpha, ale w zasadzie wszystko jest to samo. Oni biorą te dane bezpośrednio właśnie ze strony Apple, z tych raportów, przenoszą je jeden po jednemu na Seeking Alpha i po prostu zbierają. Tylko że Seeking Alpha, tak jak mówię, wam pomoże po prostu porównać na przykład revenues za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok z revenue za dwa tysiące dwudziesty, dziewiętnaście, osiemnaście i tak dalej. I możecie widzieć po prostu, jaka jest um, dynamika po, po, po prostu w tych, e, w tych wszystkich liczbach. I powiedzmy, że jeśli nas interesuje net income, czyli bottom line, patrzymy, że net income urósł e, z pięćdziesiąt siedem na dziewięćdziesiąt cztery, poprzednio było pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem. No i tak samo oni też te liczby przedstawiają w milionach. Um, niestety tu chyba nie jest napisane, gdzie to jest, no ale wiadomo, o co chodzi. Czasami te liczby w tysiącach, jeśli ma, mała firma, to oni piszą, że tu jest in thousands, czyli w tysiącach te liczby będą przedstawione. No i zazwyczaj po prostu te liczby zamiast miliona w tysiącach. I rzadko kiedy bywa tak, że w liczbach um, prawdziwych, pojedynczych pokazuje się, ale to dosyć małe firmy tak pokazują. Najprościej właśnie w takich milionach albo tysiącach pokazywać.
Więc chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć. A i polecam wszystkim oczywiście czytać raporty kwartalne. Jeśli Was interesuje na przykład firma Apple, czytajcie po prostu te raporty. Tam dużo jest ciekawych rzeczy. Ale taki Profit and Loss właśnie albo Income Statement, na który patrzyliśmy dzisiaj, to jest pierwszy i podstawowy raport, który musicie, który musicie otworzyć po prostu od razu po raportach. Zobaczyć, jak wasza firma w dynamice właśnie odzwierciedla swój sukces albo porażkę. Możecie stworzyć oczywiście taki dodatkowy plik dla siebie i dodatkowe kolumny, gdzie będziecie po prostu na przykład dodawać sobie te liczby tutaj i analizować. Możecie robić wykresy oczywiście i to Wam pomoże zobaczyć Waszą firmę w dynamice. Ode mnie to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym wideo.